Czechy, Ivan Havel nie żyje. Miał osiemdziesiąt dwa lata. Czechy, zmarł Ivan Havel, młodszy brat byłego prezydenta Czech. Nie żyje Ivan Havel, młodszy brat byłego prezydenta Czechosłowacji i Czech Václava Havla. O śmierci dysydenta i naukowca poinformował szef Biblioteki Václava Havla Michal Žantovský. Ivan Havel miał osiemdziesiąt dwa lata. Zmarł Ivan Havel, człowiek, który nie był zły, zawsze był sobą i zawsze pomagał innym. Dzięki, że byłeś, Ivan, napisał na Facebooku Žantovský, jeden z najbliższych współpracowników Václava Havla i przyjaciel rodziny. Już dziś czujemy pustkę, którą po sobie zostawił, dodał w rozmowie z czeską telewizją. Ivan Havel zajmował się informatyką, sztuczną inteligencją, kognitywistyką i filozofią. Był wykładowcą akademickim, publikował, był redaktorem naczelnym czasopisma naukowego Wszechświat. W listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. W czasie aksamitnej rewolucji współzakładał szeroki ruch społeczny, który przejmował władzę od komunistów, Forum Obywatelskie. Nigdy nie pchał się do przodu. Chciał być wsparciem dla swojego brata, także w czasie, gdy Václav Havel był w więzieniu, powiedział Žantovský. Ivan Havel w wywiadzie dla agencji C T K w rocznicę swoich osiemdziesiątych urodzin powiedział, że nie martwi się wieloma sprawami. Szczególnie ta straszna polityka, która się tu dzieje, mnie osobiście aż tak bardzo nie denerwuje, bo pocieszam się, że albo się coś uda, albo tego nie dożyję, wyznał.